Cześć, hej, siemano ludziska, z tej strony Abaj i witam was dzisiaj w kolejnym 12 odcinku SimCity na dodatku Miasta Przyszłości. Więc tak ludziska, dzisiaj następnie mam dla was pewne informacje, może zacznę od razu od pierwszej, dosyć ważnej. Więc tak, jak możecie słyszeć, albo jak mam nadzieję słyszycie, audio w dzisiejszym odcinku jest dość dobre, powiedziałbym, że najlepsze właściwie odkąd zacząłem nagrywać i wiąże się to z tym, że ostatnio sobie zakupiłem nowy mikrofon, tak. Co do mikrofonu może ogólnie wspomnę, bo wiem, że dużo ludzi będzie się o to pytać. Mikrofon, który ostatnio zakupiłem, jest to Samson G-Track, czyli jeden z najpopularniejszych, jak nie jeden z popularniejszych, szczerze powiedziawszy trudno powiedzieć, mikrofonów używanych w ogóle przez youtuberów na polskim, angielskim, innych takich YouTubach, więc mam nadzieję, że ogólnie jakość będzie dobra, bo w sumie dosyć dużo ludzi tego używa, więc może to właściwie świadczyć o tym, że sam mikrofon jest dobry. Co do jeszcze może ustawień, tak powiem, mikrofonu, gdyż cały czas z nimi kombinuję. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku ogólnie będą dobre. Mam nadzieję, że głośność będzie dobra. W sumie możecie mi napisać w komentarzach, czy jest ok, czy nie jest ok. Staram też się jak najbardziej odszumić sam mikrofon, chociaż wiecie, z racji tego, że jest studyjny, aż tak to nie powinno, wiecie, mieć znaczenia, bo i tak dźwięk jest dosyć dobry. Więc tak, co do mikrofonu to mniej więcej będzie tyle. Ogólnie mam nadzieję, że sam właśnie dźwięk jest lepszy. No, jak już mówiłem, napiszcie mi o tym w komentarzach, gdyż będzie dla mnie to najlepsza odnośnia tego właściwie jak jest. Więc tak, przejdźmy teraz dalej do informacji już związanych z rozgrywką. Jak tutaj widzicie, pozmieniało się tutaj niedużo. Ogólnie mamy tutaj troszeczkę kasy w zapasie, mamy w tej chwili 326 tysięcy simoleonów. I tak, co zrobiłem mniej więcej pomiędzy odcinkami? Jak tutaj widzicie, Akademia dalej jest podczas tworzenia. Tutaj, jeśli widzicie, też się za dużo nie zmieniło, ale, tak, pozmieniało się tutaj. Jak tutaj widzicie, mamy już wysypisko praktycznie puste. Ogólnie tutaj jest taka szybkość spalania, że właściwie już nie będziemy potrzebować tych dwóch spalarni śmieci, które de facto już możemy usunąć, bo szczerze powiedziawszy nie przydadzą nam się w ogóle. Dobra, i tutaj jak widzicie mamy bardzo dużo wolnego miejsca. Ogólnie spaliło to się w poprzednim odcinku, spaliło to się pomiędzy odcinkami, dlatego też postanowiłem właściwie usunąć już te strefy pomiędzy odcinkami. Dobra, i tak, pomiędzy odcinkami też, jak tutaj widzicie, rozrosły nam się tutaj fabryki oraz no właściwie procesory pozostały bez zmian, właściwie dzisiaj się nimi zajmiemy. Więc tak ludziska, dzisiaj czym właściwie się zajmiemy, bo to jest dosyć ważna rzecz. Ogólnie, jak wiecie, nasze miasto od dłuższego czasu bankrutuje. Ja tutaj wymyśliłem mniej więcej alternatywy. Jak tutaj widzicie, nasze miasto no nie jest może za duże, ale mam taki pomysł, że jeśli ogólnie nasze miasto się jakby nie uratuje z tych kłopotów finansowych, no to zajmiemy się budową tutaj miasta mniej więcej w Crockett Bend. Nie wiem dokładnie jak się to czyta, w każdym razie będzie to taka, wiecie, ostateczność. W każdym razie, dzisiaj może na sam wstęp odcinka, bo widzę, że już się trochę rozgadałem, jest trzecia minuta. Zaczniemy od takiej fajnej zmiany. Jak tutaj widzicie, ogólnie w składzie handlowym mamy niepotrzebne Najprościej mówiąc, składy stopu i składy plastiku. Ja sobie to zamienię ogólnie na składy, zaraz zresztą zobaczycie czego, dlatego sobie musimy zastopować gierkę. Ja nie chcę opuszczać miasta, wybaczcie, że tak będę trochę może failował klawisze, ale niestety za bardzo nie widzę klawiatury, gdyż po części mi to zasłania mikrofon, tak może. Już dawno w SimCity poza tym nie grałem. Dobra, więc usuńmy tutaj sobie skład plastiku, tak. I właściwie wszystkiego skład, bo będziemy musieli trochę tutaj pozmieniać, wiecie, ogólnie ustawienia. Dobra, weźmy sobie tak, weźmy tutaj sobie skład procesorów razy 2. I skład metalu, dobra. I skład metalu będziemy sobie tutaj też dawali, gdyż jak wiecie, możemy też za pomocą naszego centrum recyklingu tworzyć właśnie metal. Tutaj sobie zaraz go weźmiemy, tak, skład metalu. Dobra, jak widzicie, tutaj pasuje. Dlatego też będziemy mogli tutaj dać ten skład. Ogólnie metal się opłaca sprzedawać, bo za niego są dosyć duże pieniądze. Tutaj możemy właśnie go eksportować, a procesory też w sumie będziemy eksportować, więc wszystko będzie na eksport szło. Więc mam nadzieję, że takie ustawienie będzie przynajmniej dobre, bo wiecie, za metal też trochę idzie i w sumie czemu nie, jak mamy i tak nadwyżkę przeważnie, jak one się nazywają, materiałów wtórnych, więc wiecie, jak to jest. Tutaj jak też widzicie, no niestety musieliśmy, nie wiem, czy to pokazywałem w poprzednim odcinku, z tego co pamiętam tak, zamknąć poziom handlowy, gdyż no niestety, wiecie, jak zwykle bankrutował. Ogólnie co do tej mega wieży, to nie wiem, czy kiedyś jej nie wyburzymy, bo ona same tylko tutaj straty przynosi. Tutaj też jak widzicie mamy mało prądu, dlatego zaraz się zajmiemy kolejną rzeczą. Tutaj jeśli chodzi o resztę, to chyba stoimy całkiem w porządku. Będziemy musieli też się zająć policją, bo jak widzicie, no nie jest za fajnie. Właściwie nigdy z tą policją nie było za fajnie. Więc tak, weźmy tutaj może jeszcze jedną rzecz zróbmy, żeby w ogóle się te procesory nam szybciej produkowały. Damy tutaj w ogóle, jak one się nazywają? Damy tutaj ciężarówki dostawcze, żeby szybciej były dowożone te procesory do naszego składu. Tutaj, kurczę, można by postawić teoretycznie linię montażu procesorów, ale wiecie jak to jest, byśmy musieli zniszczyć tą fabrykę, a ta fabryka trochę dochodu daje. Dobra, zobaczmy jeszcze tutaj, tak może na szybko, jak tutaj jest z tą akademią. Ogólnie mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek będzie jakiś dosyć ciekawy, bo szczerze powiedziawszy nie wiem jaki wyjdzie, wiecie, różnie to bywa. Dobra, tutaj zamknięte, zamknięte. W sumie wiecie co, możemy trochę przebudować tą naszą megawieżę. Ogólnie sugerowaliście mi, żebym co do samej megawieży trochę ją pozmieniał pod względem poziomów, to sobie to zburzę. Wiem, że to nie będzie najlepszy krok, ale wiecie, no zawsze coś. Dobra, i tak, damy tutaj sobie może poziom apartamentów dla, wiecie, dla bardziej zamożnych, bo właściwie czemu nie? Z tym, że najpierw, z racji tego, że sugerowaliście mi to, damy sobie poziom biurowy, bo poziom biurowy może tutaj się przydać, wiecie, dla ogólnie ludzi, żeby, wiecie, chodzili do pracy i innych takich. Dobra, zaczynamy tutaj budowę, niech tutaj tam się buduje. Trochę to oczywiście kosztuje, ale no wiecie, nie mamy jak, wiecie, tego zrobić inaczej. Mam nadzieję, że ten poziom biurowy się to po części zwróci, bo wiecie, tutaj ludzie narzekają na to, że po części są bezrobotni, po części, jak oni się nazywają, że nie mają jakichś sklepów, więc mam nadzieję, że przynajmniej to ich zaspokoi w części. Mam nadzieję, że dzięki temu będzie dobrze. I w ogóle z tego, co tutaj widzę, mi się jakiś fajny budyneczek buduje. Tak pusta firma zatrudniamy. Dobra, niech tutaj się nam to zbuduje. Dobra, jeszcze możemy zobaczyć, jak tutaj z pożarami, z kliniką. Ogólnie widzę, stoimy całkiem stabilnie. Tutaj w ogóle procesory się cały czas produkują. Mam też nadzieję, że o, tutaj niedługo już będą się sprzedawać. Jak widzicie, procesory niestety troszeczkę spadły. W tej chwili można właśnie je sprzedać za 73 tysiące. O, i dostaliśmy poziom biurowy do mega wieży. Chyba zadanie żeśmy nawet ukończyli, albo... A, zatrudnij pracowników, dobra. Musimy jeszcze zatrudnić pracowników. Tego też jeszcze damy tutaj sobie, jak on się nazywa, poziom apartamentów dla bardziej zamożnych. Myślę, że to jakoś, wiecie, podniesie ogólnie, wiecie, tą mega wieżę, bo szczerze powiedziawszy, ta mega wieża po części bankrutuje i to nie jest za fajne. Dobra, musimy poczekać, aż nam się to zbuduje. Tutaj możemy w sumie spróbować otworzyć ten poziom. Większe zadowolenia. Zatrudnij pracowników. No fajnie, zatrudniliśmy ich, tylko że tutaj się ludzie jakoś pienią strasznie. Nie wiem dlaczego właściwie tak jest. To jest w sumie takie trochę dziwne. Zarób na czynszu z poziomów biurowych. Tak, już się nawet zwróciło. O kurczę. Nie, jeszcze się nie zwróciło, ale przynajmniej już mamy jakiś plus i skończyliśmy zadanie. Jak fajnie. Dobra, i nie poczekamy, aż tutaj nam się to zbuduje. Ogólnie zobaczmy, jak jeszcze z tymi procesorami. Tak jak widzicie, ogólnie produkcja idzie całkiem przyzwoicie. Dobra, i możemy tutaj sobie, kurczę, postawić... Co by nam było bardziej opłacalne? Właściwie to by było bardziej opłacalne, chociaż wiecie, jak to jest. Może wiecie co, postawimy po prostu... Ten poziom handlowy wygląda fajnie, ale postawimy sobie drugi poziom, wiecie, dla średnio zamożnych, żeby było fajnie. Wiecie, mam nadzieję, że jakoś to nie zbankrutuje. Widzę, że z tej mega wieży strasznie dużo tracimy. No, ale wiecie, nie jest aż tak źle. Dobra, jest w porządku. Czemu u was jest w porządku? Dobra, już widzę, są przychody z was jakieś, widzicie, 300 simoleonów, no ale zawsze coś. Zawsze coś, jak ja to powiadam. Dobra, zobaczmy, co tutaj się nam wyburzyło. Wysokie podatki. Jakie wysokie podatki? Ludzie, ogarnijcie się, naprawdę. To nie są wysokie podatki, ja wam mówię. To o co nas proszą. Wybierz zło. Nie będziemy wybierać zła, bo już i tak jest źle w tym mieście. Tak jest do kitu, bo wiecie, bankrutujemy strasznie, jakby nie patrzeć. Dobra, jest w porządku. Tutaj widzę, że już nasz poziom biurowy się zwrócił, więc jest całkiem spoko. Widzicie, ludziska, uratowaliśmy trochę sytuację, przynajmniej w megawieży. Ogólnie myślę, że... Jak on się nazywa? Że jak już tutaj spłacimy właśnie te długi, których tutaj trochę mamy, jakieś około 120 tysięcy łącznie, no to już będzie, myślę, lepiej. A, wybaczcie za mój katar.
A niestety ostatnio katar mnie dobija, jak wiecie. Mam nadzieję, że aż tak tego nie będzie słychać, wiecie, mikrofon studyjny to często, <laughs> niestety, kurczę, wiecie, delikatne puknięcie już wszystko słychać. No niestety, takie, wiecie, po to właściwie zostały zbudowane, żeby oddać jak najlepiej dźwięk. Wiecie, jak to jest. Dobra, zobaczmy, jak tutaj w ogóle ze sprzedaży jest. Dobra, tutaj zobaczmy. O, dobra, widzę, że brakuje plastiku. Plastik tutaj jest, dobra, to zaraz powinno to dowieść. Z tym wiecie co, możemy jeszcze tutaj dodać, tak, jak one się nazywają? Ciężarówki dostarczy materiałów z odzysku. Tak, możemy to w ogóle dodać, bo powinno, wiecie, dzięki temu trochę szybciej następować ta wymiana między fabryką procesorów a centrum recyklingu. Dobra, widzę, że już tutaj jest ok, tutaj już biurowiec sobie radzi, mamy mało tutaj niezamożnych pracowników, ale wiecie, no bywa niestety. Dobra, i tutaj mam nadzieję, że oni też się jakoś zasymilują, czy coś takiego. Dobra, jest w porządku, więc widzę już tutaj trochę ludzi przybyło. Dobra, i zobaczmy. Tak, już mamy, widzę, przychody. Dobra, możemy jeszcze tutaj spróbować, chociaż nie wiem, jak to, wiecie, wyjdzie. Możemy tutaj, wiecie, spróbować, żeby oni też tutaj... O, jak widzicie, już doszli. Już tutaj załapali, że mamy coś takiego jak właśnie ten poziom, a tutaj się pali nam fabryka i jest niefajnie. Możemy sobie w ogóle patrzeć, bo to jest dosyć ciekawa w ogóle rzecz, jak się pali fabryka. Jeśli pamiętacie, jeśli w ogóle gracie w SimCity, no to wiecie, że tak kończy się to fajnym wybuchem, który często rozprzestrzenia ogień, chociaż wiecie, w tym przypadku aż takie to złe nie było. Dobra, tutaj widzę, że coś nam zbankrutowało, już nie będziemy patrzeć dlaczego. Oraz tutaj też mamy pożar budynku. Tutaj jeszcze może wam pokażę, bo mogłem to w sumie pokazać na początku odcinka. Tutaj ogarnąłem troszeczkę linię maglewa. Nie jest to może najlepsza linia, ale wiecie, tu jest taki niefajny problem, że niestety ten maglev jakoś nie chce tutaj łączyć. Nie wiem, z czego to wynika, wiecie, jakiś taki dziwny jest błąd, że się w ogóle nic nie chce łączyć, no wiecie, trudno. Dobra, tutaj widzę, że jest całkiem spoko. Dobra, i tak, dzisiaj zabierzemy się wreszcie, tylko jeszcze poczekamy, aż nam tutaj trochę hajsu przyjdzie, jeszcze przy okazji zobaczymy jakąś tutaj, jakie tutaj z zadowoleniem wszystkiego. Jeszcze tutaj a propos procesorów, dobra, procesory się tutaj produkują. Dobra, tutaj jest też ok, myślę. Dobra, metal już się też sprzedaje. Więc tak, zabierzemy się dzisiaj za ogólnie koronę. I tak, mówiliście mi już przez parę odcinków, jaką koronę powinienem wybrać. Jednak zważywszy na to, że jak tutaj możecie zauważyć, mamy bardzo mało prądu, właściwie już prądu praktycznie nie ma, postanowiłem, że zainwestujemy, jak na razie, tak wiecie, to będzie taka korona tymczasowa. Myślę, że właśnie będzie dosyć fajna, w koronę mocy słońca, chociaż wiecie, musimy się nad tym zastanowić. No w sumie korona nie jest aż taka droga, no zabiera nam niedużo, chociaż w sumie korona billboardów też jest fajna, ona tam zwiększa przychody z biur, chociaż wiecie, i tak mamy już dużo przychodów, tak nie mogłem się niestety wysłowić, wybaczcie. Więc tak, postawimy właśnie sobie tą tymczasowo koronę Mocy Słońca. Ogólnie ja ją postaram się potem zniszczyć, bo preferowaliście z tego co pamiętam, z tego co żeście mi mówili, kolejkę Skyclop, ona jest też ogólnie całkiem spoko, z tym, że wiecie, jak na razie no nie mamy możliwości awansowania w ratuszu na wyższy poziom, więc jak na razie będzie musiało to zostać tak jak jest. Dobra, autobusy, przystanek niepodłączony. O nie, kurczę, apokalipsa, nie, przystanek rozłączony, czy wy to rozumiecie? Że SimCity weź tak nie panikuj, to jest tylko jeden przystanek. Tych przystanków jest tutaj od cholery dosłownie. Dobra, poczekamy aż nam się tutaj zbuduje. Ogólnie wiem, że to jest taki może trochę krok, który pozbawi nas resztek, wiecie, pieniędzy, ale wiecie, jakoś trzeba tutaj zaryzykować. Gdzie tu są budynki bez prądu? Jeden! Jeden jest biedny. Jest biedny budynek. A, dobra, zobaczmy w ogóle ile tutaj ta elektrownia. Tutaj widzę 200 MW. Ogólnie nasze miasto niestety trochę prądu żre. 175, no trochę, może nie aż tak, ale wiecie. Ale lepiej mieć jakąś zapasową energię. Ogólnie, jak już mówiłem, tą koronę zniszczymy, jeśli tylko odblokujemy jakieś inne poziomy. Tutaj jest, zresztą możemy zobaczyć. Dzisiaj brakuje nam Wydziału Transportu i Wydziału Turystyki. Myślę, że Wydziałem Turystyki właśnie zajmiemy się, jak tylko odblokujemy nasz następny poziom ratusza, gdyż on najbardziej tutaj się nam przyda. I jak tutaj widzicie, nawet już się nam korona zwróciła, jeśli chodzi o jakieś procesory. Ona, jeśli możecie pamiętać, wygląda tak, taka śmieszna korona, z której oczywiście leci para, bo to oczywiście energia słońca, wiecie. Tak tutaj się ładują jakieś ogniwa, więc nie jest aż tak źle. No i musimy poczekać, bo tutaj jak widzicie jeszcze na razie mamy zapotrzebowanie ze starą energią, więc nie jest za ciekawie. Ja tutaj jeszcze zerknę, którą w ogóle mamy minutę. Mamy 14 minutę prawie. Widzę, że jest dosyć dobrze. Znaczy dosyć dobrze. Widzę, że zarazki są. Dobra, tutaj jak widzicie też mamy dosyć dużo przychodów. Będziemy musieli tutaj chyba jakąś klinikę postawić wkrótce, bo widzę, że zarazków jest tutaj coraz więcej. Zobaczmy jak tutaj z tym wszystkim. Nie, widzę, że aż tak źle nie jest, kurczę. Zarazki są niezdrowe tutaj. Tutaj nie narzekają, dobra, czyli widocznie tylko w tym obszarze, wiecie, tak najwyżej nie jest za fajnie. To zobaczmy jeszcze, ile nam się tworzy. Ogólnie co do Akademii, no to myślę, że w przyszłym odcinku zajmiemy się... Kurczę, żeby tutaj się zająć, bo tutaj dużo fajnych rzeczy jest. Właściwie chyba najbardziej rozsądnym będzie korona oczyszczarki powietrza albo elektrownia termojądrowa, o którą też mnie właściwie prosicie, żebym postawił, bo w sumie jest to dobry deal. Myślę, że jak właściwie stworzymy tą elektrownię termojądrową, to lepszym sensem będzie tutaj postawić po prostu ją, a z megawieży usunąć tą koronę. Bo właściwie czemu nie? No wiecie, ten poziom ewentualnie wyłączyć reaktora jądrowego, więc wiecie, jak to będzie. Zresztą wiecie, się zobaczy. Dobra, zobaczmy jak tutaj z prądem. No kurczę, prąd spada, ale to dlatego, że jeszcze to się nie ładuje. W sumie wiecie, bywa. Teraz zobaczmy jak tutaj ze ściekami. W sumie by się też ścieki przydało tutaj ulepszyć, bo jak wiecie, nie jest za fajnie. Dobra, 20 tysięcy, stać nas. Tylko o ile nam się to, wiecie, połączy, bo tutaj też może być jakiś lekki problem. I tutaj widzę, że nam się kolejna fabryka pali. Świetnie! Jeszcze wybuchła. Niestety nie mamy jak tego naprawić w tym momencie. Opuszczone budynki, tutaj też możemy to rozwalić. Dobra, i zobaczmy, połączyło nam się. Połączyło nam się, dobra. Tutaj widzę, że ta korona oczywiście nie wymaga żadnego połączenia z kontrolnetem, więc nie jest aż tak źle. Dobra.
Okej, widzę, że jest całkiem spoko, jeśli chodzi o jak na razie fundusz. Widzę, że się procesory jakoś sprzedają. Zobaczmy, ile za te procesory teraz dostajemy. 73 tysiące, okej. Widzę, że też produkcja idzie pełną parą, więc jest całkiem spoko. Tutaj, kurczę, dałbym to, ale nie wiem, czy to jest jakiś, wiecie, sens z tym wszystkim. Tutaj mamy jedno, drugie, trzecie. A wiecie, tak, aż tak dużo tego wszystkiego nie dostajemy po pewnym czasie. Dobra, zobaczmy, czy tutaj możemy jakieś jeszcze ulepszyć. Plastik, nie. Kurczę, tutaj bym dał, ale nie ma za bardzo możliwości. Dobra, weźmy tutaj sobie, zobaczmy, jak ci ludzie tutaj. Trzeba opuścić to miasto śmierci. Nie! Weźcie mi powiedzcie, dlaczego tak się dzieje. Naprawdę, to miasto mnie po prostu nie lubi. Znowu apokalipsa z rozłączonego przystanku. Kurczę, no. Czemu tutaj jest źle im? Naprawdę, nie mam pojęcia. No tutaj jest... Tutaj nawet nie piszę, że to było zarażone. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj biedna osoba umarła, czy tam z dwie. Już trzeba się wyprowadzić, kurczę. To już mi nawet nieopłacalny jest ten poziom po prostu. Ludzie tutaj mnie nie cierpią. Wiem, że tutaj są fabryki i może one tutaj w dużym stopniu, wiecie, powodują to wszystko, że wiecie, ci ludzie tutaj jakoś umierają, no ale bez przesady. Dobra, zamkniemy im to. Jak nie, to nie. Chciałem dobrze, ale nie. Widocznie będziemy musieli się z tego miasta powoli wynosić i ta mega wieża jest głównym powodem, bo w sumie, wiecie, jest beznadziejna po pewnym czasie, jak to można by powiedzieć. Niestety bywa. Dobra, zobaczmy, jak tutaj z resztą rzeczy stoimy. Widzę, jest też 17 minuta, więc już niedługo będziemy musieli kończyć. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał, pomimo tego, że był po części trochę, nie wiem czy nudny, ale wiecie, z małą ilością akcji, bo musimy tutaj dużo rzeczy niestety naprawić. Dobra, woda jest, tutaj widzę. Jeśli chodzi o administrację, też stoimy w porządku. Dobra, utylizacja śmieci, tutaj jest policja, dobra, szkoła w ogóle nam się po części przydała. Tutaj ludzie są de facto po części trochę głupi chyba. Chociaż no nie widać może teraz tego, ale nie jest za fajnie. Dobra, tutaj wszędzie chyba to oprzystankowane jest. Co do tego, jak on się nazywa, do autobusów też jest ok. W ogóle okradają zajezdnię autobusową, świetnie. Naprawdę, naprawdę nie wiem, dlaczego ta policja sobie nie radzi. Naprawdę, napiszcie mi w komentarzach, dlaczego tak się dzieje. Ja, pomimo tego, że w SimCity już długo przegrałem, nie rozumiem tego, dlaczego tutaj jest wszędzie policja i ona sobie z tym po prostu nie radzi. Jest we wszystkich obszarach możliwych wokół jest policja, wszędzie są przestępcy i nie wiem, nie widzą tego. To jest, nie wiem, jakiś problem w skryptach czy coś takiego, nie mam bladego pojęcia. Właśnie dlatego napiszcie mi w komentarzach, bo szczerze powiedziawszy wkurza mnie to coraz bardziej. Dobra, zobaczmy, jak tutaj z tym wszystkim stoimy. Dobra, jest ok. A ja widzę, że akademia się tworzy. Dobra, więc jest całkiem spoko. To jeszcze możemy zobaczyć, jak z tymi procesorami. Brak zasobów. No ile tego plastiku tutaj możecie wieść? Prawda, ile tego plastiku? Przecież tutaj jest już plastik, Boże, i to ile? Naprawdę, nie rozumiem tego. Dobra, poczekam, aż tutaj nam przywiezie się plastik. Co my tutaj mamy? Jaki problem? Za mało zamożnych kupujących. Gdzie masz za mało zamożnych kupujących? Zaraz wam zrobimy zamożnych kupujących. Dajcie mi chwilę. Jak chcecie, to będziecie mieli.
Niepożądany element. Przecież nie ma bezdomnych, to czemu się czepiacie? A, dobra, to weźmiemy to. Okej. To przynajmniej będzie, wiecie, jakaś tam wyższa strefa dla ludzi mających, wiecie, jakąś nazywę, średnią strefę zamożnościową, to powinno coś tam dać przynajmniej. Przecież nie są to najbardziej zamożni, ale wiecie, zawsze jakoś. Nie można znaleźć pracy. No, fajnie. Pieprzone budynki. Naprawdę, z tym miastem się dzieje coś, co nie powinno się dziać. Wszystko tutaj według mnie działa dobrze. I nawet możecie zobaczyć, że mamy tutaj strefy pracy. Nie wiem, dlaczego się nie mogą po prostu wprowadzić. No po prostu dziwne. Gdzieś w ogóle tutaj smucą. Tutaj widzę, że się smucą. Wysokie podatki. No tutaj wszędzie, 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 wszędzie brak szkół albo czegoś takiego. Naprawdę, tutaj ludzie po prostu mają IQ jajka, że nie potrafią znaleźć pracy. To jest w sumie de facto łatwe, no. Można sobie, wiecie, po mieście poszukać coś takiego. Nie wiem właściwie, w czym leży problem w tym mieście, więc dlatego będziemy wkrótce je opuszczać, przynajmniej taką mam nadzieję. Tak jak ogólnie mówiłem, będzie to, myślę, to miasto. I co do tego miasta, to jeszcze nie wiem, co tutaj wykminię, ale raczej to będzie jakaś przemysłówka, żeby było fajnie. I będziemy przynajmniej duże zyski z omegi ciągnąć. Przy okazji wam pokażę właściwie, jak fajnie zrobić omegę, <laughs> o ile oczywiście mi się uda, bo wiecie, różnie, różnie to bywa. Dobra, ludziska, i z tego co widzę, dobija już 20 minuta, więc już powoli myślę będziemy kończyć. Więc tak, w następnym odcinku myślę, zajmiemy już się tą akademią. Ogólnie myślę, że zajmiemy się albo elektrownią termojądrową, albo oczyszczarką powietrza. To jeszcze, wiecie, się zobaczy. Co do prądu, to myślę, będzie wszystko w porządku. Wodę może, wiecie, sprawić jakieś problemy, chociaż to się, wiecie, jeszcze zobaczy. Też ciekawie, myślę, będzie jakoś okej. Śmieci, właściwie śmieci już, właściwie wysypiska już praktycznie nie potrzebujemy. Co do pożarów, to też dobrze stoimy. No tutaj jeśli chodzi o, jak oni się nazywają? Jeśli chodzi o, Boże, klinikę, to nie jest za specjalnie dobrze, więc tym też myślę zajmiemy się właśnie w następnych odcinkach. Policja, no policja wiecie jaka jest, właściwie ona sobie nic z tego nie robi. Tak, z tego co widzę, resztą jakoś tutaj mamy pod kontrolą. Myślę, że jeszcze w następnym odcinku jakoś ogarniemy tą mega wieżę. Możecie mi w ogóle napisać, dlaczego tak się dzieje, bo ja totalnie tego nie rozumiem. W ogóle dlaczego tak jest, dlaczego to miasto się tak zachowuje, bo tutaj właściwie wszystko się tak jakby nie trzyma kupy. Mamy, wiecie, strefy, jakieś tam strefy przemysłowe, które powinny dawać dużo zysku, a właściwie nic nie dają. Poza tym jest dużo stref pracy, czy tam miejsc pracy, nie wiem jak to się mówi, ludzie się w ogóle nie chcą tam pracować i narzekają, że są bezrobotnymi, więc to jest dla mnie dziwne. W każdym razie jeszcze raz dzięki ludziska wam za uwagę. Ogólnie jeśli odcinek wam się podobał, pomimo tego, że dzisiaj no może był mało, wiecie, jakiś mało, może nie tyle interesujący, ale mało akcji miał, bo wiecie jak to czasem w SimCity jest. Możecie mi właśnie dać łapkę w górę. Poza tym, jeśli chcecie być na bieżąco, no to serdecznie zapraszam was do subskrybowania mojego kanału. Ostatnio dobiło nas około 300, więc naprawdę serdecznie wam dziękuję, bo jest to dosyć duża liczba, jakby nie patrzeć, no 3 Trzy stówki, jak ja to powiem, osób oglądających, no to jest naprawdę dużo osób. Poza tym, jak już mówiłem wam w poprzednim odcinku, zapraszam was tutaj na Twittera. Postanowiłem, że zrobię pomiędzy odcinkami jakiś baner, żeby było łatwiej. Będzie on tutaj w lewym, chyba górnym rogu, jeśli się nie mylę, tak jak większość moich banerów, właściwie wszystkie. Więc jeśli macie właśnie ochotę, konto i inne takie rzeczy, no to możecie właśnie wejść na Twittera, pozadawać mi jakieś pytania i coś w tym stylu, więc myślę, że wam taka inicjatywa, jak już mówiłem, się spodoba. Więc do zobaczenia, ludziska, już myślę za tydzień w kolejnym odcinku SimCity oraz za, jeśli się nie mylę, 2 tygodnie w drugim odcinku Space Engineers, czyli mniej więcej właśnie serii, którą prowadzę razem z moim kumplem. Ogólnie mam nadzieję, że seria jakoś wam się podoba, pomimo tego, że <clears throat> ogólnie wypuszczam odcinki rzadko, no wiecie, jak to jest z seriami u mnie. Niestety <laughs> nie mam za bardzo czasu kręcić częściej, wiecie, szkoła i inne takie, chociaż ogólnie myślę, że w okresie świątecznym będzie odcinków samych więcej. Więc jeszcze raz, ludziska, dzięki wam za uwagę, do zobaczenia już za tydzień, jak już mówiłem, w kolejnym odcinku SimCity, a do tego czasu trzymajcie się i cześć!